Zaskoczyło pana to, co się dzieje wokół grypy? Całe zamieszanie?
Mnie, tak prawdę powiedziawszy, to nie zaskakuje, dlatego że dla mnie to jest pewnego rodzaju farsa i groteska, dlatego że pojawił się nowy temat, na który można zarobić niesamowite pieniądze, jeśli chodzi o firmy farmaceutyczne.
Sądzi pan, że firmy farmaceutyczne podsycają strach przed grypą?
Znaczy, można to po prostu odczytać, że tak jest faktycznie, dlatego że najlepsze interesy się robi na braku świadomości ludzkiej, a tym bardziej jeśli chodzi o zdrowie, które jest najwyższym dobrem.
Czyli chodzi nie o nasze zdrowie, ale o naszą kasę.
Tak pan powiedział, ale tak jest.
Ale chodzi po prostu o zarobek.
Chodzi po prostu o sprzedaż, oczywiście, jak najbardziej. A dlatego, czy później ktoś się ewentualnie interesuje i monitoruje pacjentów, którzy zostali zaszczepieni albo którzy, powiedzmy, szczepią się cyklicznie, czyli co roku, prawda, biorą szczepionkę przeciw grypie, czy ktoś ich monitoruje, czy oni są poddawani jakiemuś, prawda, badaniom, które by wskazywały bądź by mówiły, że preparat jest skuteczny, albo by po prostu okazało się, że to jest na zasadzie po prostu placebo.
A czy pan by zaszczepił swoją rodzinę szczepionką przeciwko grypie?
Nie, nigdy się sam osobiście się nie szczepiłem i po prostu dlatego, że uważam, że jest to tylko i wyłącznie pewnego rodzaju marketing na dany preparat, a co do skuteczności nikt tego po prostu nie wie i jak to jest naprawdę.
A dlaczego?
Czy polski rząd robi dobrze, że nie kupuje tej szczepionki na ten wirus AH1N1?
To można po prostu tylko i wyłącznie przyklasnąć pani minister Ewie Kopacz, że podjęła taką decyzję. A dlatego, że można zadać pytanie firmy farmaceutycznej, a dlaczego nie chce wejść w sprzedaż, że tak powiem, detaliczną, żeby ten preparat wprowadzić na rynek normalnie, tak jak inne preparaty są.
Może boją się procesów o odszkodowania.
Bardzo możliwe.
A jak był pan pracownikiem firmy farmaceutycznej, płacił pan lekarzom za przepisywanie leków pana firmy?
Tak, płaciłem.
Jak to się odbywało?
No oczywiście no, trzeba było w jakikolwiek sposób zrobić otoczkę temu wszystkiemu, żeby nie mówić wprost, że jeżeli pani czy pani przepisze tyle i tyle recept, to otrzyma pani taką a takie wynagrodzenie, tylko że no, jesteśmy zainteresowani, chcielibyśmy zaprosić do współpracy w programie, ewentualnie oceny skuteczności danego preparatu i mamy, powiedzmy, dla pani jakiś tam, prawda, formularz, gdzie pani by nam, czy pan by wpisywał i pacjentów, którym pan ordynuje ten lek. Ilość tych pacjentów jest wymagana, powiedzmy 30 czy 40 i za, że tak powiem, wypełnienie tego formularza otrzyma pan taką a taką kwotę.
Takie mruganie okiem. Udajemy, że nie są to pieniądze za przepisanie leku.
Oczywiście, że tak. Tak samo akcje różnego rodzaju, pewnie państwo się spotkali. Białych sobót, prawda, w przychodniach.
Czyli ściąga się ludzi do przychodni, że na darmowe badanie i w trakcie tego badania przepisuje się określone leki.
Po to, żeby wyszli z receptą na określony lek.
I firma farmaceutyczna zarabia.
Tak jest.